Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj pojedynek gigantów światowego futbolu. Mamy Barcelonę z limitką Suareza, a naprzeciw Barcelony stanie Paris Saint-Germain i zawodnik Verratti, czyli pomocnik mistrzów Francji. Tak jak wcześniej, karty specjalne liczą się za dwa punkty, bazówka za jeden punkt. Wszystkie saszetki razem złączymy i miejmy nadzieję, że znowu wpadnie dużo bramek, jak po jednej, tak i po drugiej stronie, żeby było ciekawie. Mamy to. Najpierw prezentacja limitek. Suarez i Verratti. Loga. Nie trafiliśmy ani tej, ani tej drużyny. Rozkładamy saszetki i zaczynamy pojedynek. P S V, Atletico, Anglia, Niemcy. Jest Barcelona. Jest pierwszy punkcik Semedo dla Barcelony. I tutaj Atletico. Czyli Barcelona wychodzi po pierwszej saszetce na prowadzenie. Co mamy w kolejnej saszetce? Inter, Spartak, Gremio i jest brameczka dla Paris Saint-Germain. Neymar wpada. Schalke i jest kolejna bramka dla Paris Saint-Germain. Bramkarz Areola. dwa do jednego. Jak to szybko się może zmienić. W jednej saszetce wpadają dwie karty i już jest całkiem inny wynik. Boca i znowu bramka dla Paris Saint-Germain. Lassana Diarra. trzy do jednego. Real, Juventus, Spartak i Manchester City.
Spartak, Real. Patrzcie, dwie karty specjalne z Barcelony. Jest multiple za dwa punkciki i tutaj tak samo Impact Signing, Lenglet, czyli cztery punkty w dwóch kartach, jest pięć do trzech dla Barcelony. Gremio i Porto. Ostatnia saszetka w tej połowie. Jest odpowiedź już. Paris Saint-Germain, jest znowu bazówka Lo Celso, czyli jest pięć do czterech. Atletico Porto, Logo, Boca i Bayern, Lewy i Napoli. Tak więc do przerwy Barcelona prowadzi pięć do czterech z Paris, Paris Saint-Germain. Znowu jest ciekawie, tak jak we wcześniejszym pojedynku Bayernu z Realem. I zobaczymy, co się będzie dalej działo. Napoli i Spartak, Inter, Inter, Real i Schalke. Napoli, Bayern, Anglia, Gremio, Borussia i jest Barcelona, ponownie Semedo. Jest sześć do czterech. No i patrzcie, znowu karta bazowa Barcelony, tym razem Jordi Alba, siedem do czterech, Boca, Manchester City, Juventus, Atletico i Bayern. Pozostałe dwie saszetki, czy jeszcze się wynik zmieni, czy już tak pozostanie? Myślę, że jeszcze coś wpadnie. Schalke i znowu patrzcie, jest Barcelona, tym razem tak jak na limitce Suarez, tutaj bazówka tego zawodnika, więc jest osiem do czterech. Manchester City, Napoli, Schalke i jest, jest karta Paris Saint-Germain, Julian Draxler, czyli pięć punkcików. osiem do pięciu i ostatnia saszetka. Jeżeli wpadną dwie specjalne z Paris Saint-Germain, to wynik całkowicie się zmieni, ale nie widać. Jest Real, jest Porto, jest Francja i tutaj Gremio i dwie karty ostatnie.
Real i Bayern. Tak więc ostatecznie to Barcelona wygrywa osiem do pięciu z Paris Saint-Germain. Myślę, że znowu był wspaniały pojedynek, dużo kart powpadało, że by, byliście y, zaskoczeni taką ilością, że Wam się fajnie filmik oglądało. No i co? Pozostały dwa blisterki, ostatni pojedynek z tych w sumie dziesięciu blisterków. Zapraszam Was serdecznie. Dzisiaj to wszystko. Dzięki, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć Wam.